Siemaneczko, neczko, witam was bardzo w tym serde- serdecznie w tym vlogu. Już dziewiątym, jak dobrze e, wiem. I ogólnie mam dla was niespodziankę, którą pokażę wam e, zaraz. Zaraz, zaraz. Pokażę wam to. I e, ciekawe, jak na to zareagujecie. Stworzyłem coś mega fajnego, ale to tak za chwilkę wam to pokażę. Na razie się tutaj yy, z yy, kurkami. Roxy! Roxy! Biegnie tu, biegnie, no. Jak tam, Roxinka, u ciebie? No i ogólnie, yy, jak wiecie, yy, po tytule pada śnieg. Nie wiem, czy pada śnieg, ale już wam pokazuję to, co stworzyłem. To jest piękny kotek. To jest piękny kotek. <laughs> Ogólnie. I mega śmiesznie on wygląda, ale tak go stworzyłem. Ogólnie, ale taki słodki, powiem wam. On jest tutaj. I że niby to jest <laughs> perełka, nie no. Ale patrzcie, jak sypie śnieg, nie wiem, czy to widzicie. Nie wiem, czy to widać. Nie, chyba tego nie widać. O, teraz chyba widzicie. Jak ładnie pada śnieg. Ale bardziej padał, tylko yy, już się trochę stegował, więc... Ale patrzcie, ile to jest śniegu. Mm. Oj, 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 fajnie, fajnie, powiem wam. Tutaj mogę zrobić taką opiekę. A nie, tego nie widać. A tu jest w ogóle jakiś ten... Ale fajnie jest po prostu. To jest zima właśnie. No ale trudno, no, trzeba przeżyć tę zimę. Jak są jakie kurki też muszą przeżyć. I ten kotek już pewnie nie przeżyje lata, więc... <laughs> Więc będzie rip dla kotka. Niestety. Ale no. No trudno, no to jest urok kotka takiego zimowego. No co tam się tak patrzysz? No.
A co ty się tam tak patrzysz? Ej! Nie bój się mnie, o matko jedyno, jak się wystraszyła. Jak pada śnieg. <laughs> A sakruja widzowie, powiem wam, że no śnieg pada, no nie jest tak super też. Ja nie lubię bardzo zimy, więc... <laughs> Więc wiecie, jak to jest. No jak się nie lubię, jak ja nie lubię, wolę lato. A i dzisiaj też będzie live'ik oczywiście. Dzisiaj będzie, jak już pada śnieg, więc... Więc tak. I no, mam nadzieję, że dużo osób będzie. Więc tak. No. Więc tak to jest. Więc taka niespodzianeczka. Mam nadzieję, że wam się tutaj e, spodoba i e, no i, i mam nadzieję, że wbijecie dzisiaj na, na live'ika. Możecie pisać w komentarzu, kto będzie, będzie pewnie będzie na, na społeczności napisane, więc widzicie tutaj, co tutaj robią? Jedzą sobie, co? Chlebek dostały, więc moczony oczywiście. Ej, tego się nie je. No, mały Gucio idzie. O, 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 o. Mały Gucio. Mały Gucio. A Bolek? Ciekawe, gdzie jest Bolek. Nie, tam jest śnieżynka ogólnie, ale ciekawe, gdzie jest Boluś. No, pewnie, pewnie gdzieś tam siedzi. Jak zawsze w sumie. Oglądacie teraz moje kury. No ich nie jest tutaj dużo, ale ciekawe, nie, nie będą chyba. Zobaczymy, czy dzisiaj na live'iku, albo może jeszcze dzisiaj na odcinku właśnie wejdą, czy wejdą tam na ten, ale pewnie nie, bo takie są właśnie z nich kury. No patrz jak dziubie, no patrz, patrz. Jak dziubie.
Patrzcie ogólnie na Roxy tam, widzicie ją? Takie czerwone, coś tam, coś tam sobie po śniegu je chyba. <laughs> A, słaba jakoś, ale... No coś tam sobie śnieg chyba jadła. <laughs> No. No więc patrzcie dzisiaj na społeczność, a ja się z wami będę żegnać i narka widzowie, pa pa! Do zobaczenia w następnym vlogu i do, do zobaczenia na live'ie. Narka!